Witajcie. Dzisiaj mamy przed sobą kolejnego Volkswagena, tym razem ekologiczny, w pełni elektryczny model ID.3. ID.3 jest trzecim kamieniem milowym, jeżeli chodzi o produkcję samochodów dla Volkswagena. Jak sam producent twierdzi, jest dla niego tak samo ważny jak Garbus i pierwszy Golf. Niejako wprowadza Volkswagena w erę elektryfikacji i jest tak naprawdę pierwszym masowo produkowanym w pełni elektrycznym autem z Wolfsburga. ID.3 może się podobać. Jest naprawdę ładnie wystylizowanym pojazdem. Sprawia bardzo sympatyczne wrażenie. Styliści naprawdę musieli zaoferować coś, co będzie się podobać. A nie zawsze elektryki takie są. Czasami są na siłę udziwniane, mają fikuśne detale lub po prostu są brzydkie. Tu jednak całkiem inne podejście. Za styl wielki plus. Na pierwszy rzut oka ID.3 sprawia wrażenie całkiem normalnego samochodu. Owszem, w chwili obecnej zdradzają go zielone rejestracje, ale gdyby nie one, trudno byłoby się zorientować, że mamy do czynienia z autem w pełni elektrycznym. Oczywiście, jeżeli otworzymy klapkę, naszym oczom ujrzy się gniazdo ładowania, które pozwala na podłączenie dwóch rodzajów końcówek. Dynamiczna i po prostu ładna sylwetka podkreślona jest przez 19-calowe alufelgi o, nazwijmy to, elektrycznym wzorze, a wnętrze ID jest utrzymane w, można by powiedzieć, futurystycznym designie. Mamy dwa wyświetlacze, lotnicze fotele, a materiały użyte do produkcji wnętrza pochodzą ze źródeł odnawialnych. Co warto podkreślić, pomimo kompaktowych wymiarów, wnętrze oferuje naprawdę dużo przestrzeni, więcej niż obecnie oferowane na rynku kompakty. No i do tego coś, co nie zawsze jest spotykane w autach elektrycznych, blisko 400-litrowy bagażnik. A to wszystko dlatego, że ID.3 jest budowane na modułowej platformie zwanej MEB, która ma posłużyć do produkcji także innych elektrycznych modeli Volkswagena, na przykład ID.4 czy nowego wcielenia Bulika, który ma się pojawić również na rynku w najbliższych latach. ID.3 w czasie jazdy wydaje dźwięki jak statek USS Enterprise. Delikatny gwizd podczas przyspieszania przypomina to, co mogliśmy słyszeć w filmach science fiction sprzed kilku lat.
A oto zużycie energii na dystansie ponad 1100 km. Średnie kształtuje się na poziomie 25 kWh na 100 km. Przy założeniu, że ładujemy ID3 na stacjach komercyjnych, gdzie szybkie ładowanie kosztuje około 2 zł 10 groszy za każdą kilowatogodzinę, to pokonanie 100 km może nas kosztować 50 zł. Nie jest może to już tak konkurencyjne wobec samochodów spalinowych bądź hybryd, jak to mogłoby się wydawać, ale jeżeli weźmiemy ładowanie garażowe w nocy na taniej taryfie energetycznej, wtedy koszt pokonania 100 km drastycznie nam maleje i elektryk wygrywa z każdą hybrydą, z każdym silnikiem benzynowym i z każdym silnikiem zasilanym olejem napędowym lub gazem LPG. Ten konkretny egzemplarz ID3 wyposażony jest w silnik o mocy przeliczeniowej 204 koni mechanicznych i baterię o pojemności 58 kWh. W chwili obecnej mamy jakieś 75% baterii i do przejechania jeszcze 250 km. Czyli w teorii w pełni naładowana bateria do około 90% powinna nam wystarczyć na przejechanie 300 km. W warunkach takich, jakie teraz mamy. Wiosna, 5 do 10 stopni Celsjusza, deszcz, silny wiatr. Zobaczcie teraz, jak ID przyspiesza ze startu zatrzymanego do setki. To jedna z niezaprzeczalnych zalet elektryków i po prostu robi to robotę. Spójrzcie. Uwaga. Czas, start. Każdy właściciel elektryka zastanawia się, gdzie będzie ładował swoje auto. I ja miałem tą wątpliwość. Ale gdy nadarzyła się okazja wzięcia na próbę elektryka na kilka dni, sprawdziłem w swojej okolicy, gdzie znajdują się stacje ładowania. Mieszkam w małym miasteczku około 15-tysięcznym i okazało się, że mam na swoim miejscu zamieszkania praktycznie 3 stanowiska do ładowania elektryków. Nie zawsze to miejsce może się wydawać oczywiste, ale z reguły znajdują się one w pobliżu stacji benzynowych lub w takich nieco opuszczonych okolicznościach. Ładowanie elektryka to wbrew pozorom nie jest skomplikowana czynność. Otwieracie klapkę. W zależności jaką wtyczkę macie, przygotowujecie gniazdo do ładowania. Sięgacie po wtyczkę ze stacji ładowania.
I zapinacie ją do auta. O gotowości decyduje kolorowa dioda. Biała można ładować, zielone ładujemy, czerwone stop. I tyle. A tak wygląda ładowanie ID3 w domowych warunkach. W celu efektywnego ładowania zalecam posiadanie gniazda 400V, tak zwanej siły. Dzięki niej ładowanie do 80-90% zajmie góra 8 godzin.